W poprzedniej sprawce przyjrzeliśmy się trochę osobie i przesłaniu, jakie niesie pani Taylor Swift, która niedługo w Polsce zagra koncert. Teraz zapraszam Was na kolejną sprawkę, czyli naszą cotygodniową wycieczkę po globie. Watykan.
Oggi mi trovo allo Stadio Olimpico di Roma per la giornata mondiale dei bambini indetta da Papa Francesco.
25 maja na zorganizowanych przez papieża Franciszka po raz pierwszy obchodach Światowych Dni Dzieci wystąpił tzw. drag queen, używający pseudonimu Carmine de Rosa. Przebrany za kobietę mężczyzna tańczył przed małymi dziećmi, wykonując sugestywne gesty. Występ odbył się nieopodal Stadionu Olimpijskiego w Rzymie. Papież Franciszek spotkał się tam z prawie 70 tysiącami dzieci z całego świata w wieku od 6 do 12 lat. Koordynator wydarzenia, ojciec Enzo Fortunato, powiedział: Światowe Dni Dzieci są profetyczną intuicją papieża Franciszka, która wniesie wiele życia do Kościoła. Natomiast pan transwestyta skomentował zaproszenie na wydarzenie za pomocą swoich mediów społecznościowych. Na jednym z nagrań mężczyzna przebrany w różową sukienkę z głębokim dekoltem wyjaśnił: Chciałbym zauważyć, że organizatorzy zażyczyli sobie mojego występu ze względu na mój profesjonalizm. Na scenie po prostu bronię mojej sztuki. Stany Zjednoczone. Znany hollywoodzki aktor pan Richard Dreyfuss, gwiazda filmów takich jak m.in. Szczęki, zaszokował publiczność zebraną w kinie, w którym zorganizowano z nim spotkanie. Gdy 76-latek, ubrany w sukienkę, wszedł na scenę w takt piosenki Taylor Swift, publika zareagowała bardzo entuzjastycznie. Entuzjazm jednak opadł, gdy pan Dreyfuss powiedział, że według niego tak właśnie wygląda ruch LGBT. A to nie koniec jego zbrodni. Stwierdził także, że rodzice, którzy pozwalają swoim dzieciom na zmianę płci, są złymi rodzicami, a ich dzieci mogą w przyszłości zmienić zdanie. Powiedział też, że nie powinno się słuchać dziesięciolatek, które mówią, że wolą być chłopcem niż dziewczynką. Z kolei w zeszłym roku pan Dreyfuss stwierdził w jednym z wywiadów, że nowe, poprawne politycznie wytyczne dotyczące filmów, którym mogą zostać przyznane Oscary, sprawiają, że chce mu się rzygać.
Are great movies, and you should see them. People somehow should be encouraged or rewarded for seeing films that they think they don't have to see.
Hiszpania.
¡Hombre!
Muzyk Alberto Puliato zamieścił w serwisie X swoje zdjęcie z nowonarodzonym synem, podpisane Szczęście i duma. Lewicowy komik i aktywista LGBTQ i wszystkie inne literki pan Jaime Caravaca w komentarzu do zdjęcia napisał: Nie da się wykluczyć, że twój syn jest gejem i gdy dorośnie, będzie ssał czarnego. Ojciec odpowiedział mu: Zapewniam cię, że przeprosisz za to, co powiedziałeś o moim 3-miesięcznym synku i odkryjesz, że prawdziwe życie to nie Twitter. 3 czerwca pan Puliato przyszedł na stand-up komika w Alicante. Wszedł na scenę i kilka razy uderzył tęczowego pseudoartystę w twarz. Zgromadzonej publiczności wytłumaczył, że powodem były pedofilskie komentarze homoaktywisty. Jestem tylko ojcem broniącym swoich dzieci. Co powiedziałeś? Co? Że mój syn będzie ssał czarnego, ma 3 miesiące, a teraz powiedz mi to twarzą w twarz. Gruzja. 17 maja, gdy tęczowe środowiska obchodzą Międzynarodowy Dzień Przeciw Homofobii, Bifobii i Transfobii, w Gruzji Cerkiew Prawosławna oraz państwo oficjalnie świętuje Dzień Świętości Rodziny. Z tej okazji centralną aleją stolicy Gruzji Tbilisi przeszedł marsz z udziałem prawosławnych hierarchów oraz premiera Gruzji pana Irakli Kobakhidzego. W tym roku po raz pierwszy Dzień Świętości Rodziny i Szacunku dla Rodziców został ogłoszony świętem państwowym. Został on zainicjowany przez cerkiew w roku 2014, rok po rozgonieniu marszu LGBTQ i wszystkie inne literki przez tłum zwolenników normalności, któremu przewodzili prawosławni duchowni. Jak mówili dziennikarzom uczestnicy marszu, dzisiaj jest wielki dzień, rodzina jest naszą fortecą. Dlatego Bóg stworzył mężczyznę i kobietę, abyśmy mieli rodzinę i byśmy mieli dzieci. Rodzina jest jak małe państwo. Jeśli nasza rodzina ma się dobrze, jest to dobre dla kraju. Węgry. 1 czerwca ulicami Budapesztu przeszedł propokojowy marsz poparcia dla polityki premiera Viktora Orbana. Wzięły w nim udział dziesiątki tysięcy Węgrów niosących narodowe flagi oraz transparenty z napisem „Nie dla wojny”. Podczas przemówienia na zakończenie marszu premier Orban ostro skrytykował retorykę wojenną, ideologię gender i działania George'a Sorosa. Powiedział: Nie będziemy poświęcać młodych Węgrów.
Kimaradni a háborúból, békeszigeteként megőrizni Magyarországot.
Odrzucamy plan wojenny opracowany dla pieniędzy, przejęcia aktywów na Ukrainie i interesów wielkich mocarstw.
Ez a Csak akkor van győzelem, ha mind elmegyünk és mind szabadulunk.
Wielkie wojny nie biorą się znikąd.
Csak a béke, csak a Fidesz.
Kryzys gospodarczy, brak surowców, wyścig zbrojeń, pandemie, fałszywi prorocy, próby zamachów, złowrogie cienie wokół nas.
A jóisten mindannyiunk fölött, Magyarország mindenek előtt, építése Európa közepére, fiaink besorozása egy idegen hadseregbe, ukrajnai NATO misszió, európai katonai egységek Ukrajnába.
Tak to się zaczyna. Węgierska lewica jest na pensji Sorosza, finansuje ich media, a listy wyborcze są pełne jego ludzi. Albo my wygramy, albo oni wygrają.
Barátaim, úgy látszik, a háborúpárti vonaton nincsen fék, és megőrült a masinista.
Niech Bruksela również zrozumie, żadnych imigrantów, żadnego gender, żadnej wojny. Nie ma trzeciej drogi, jest tylko trzecia wojna światowa.
Nem kevesebbre vállalkozunk az európai választáson, mint hogy ezt a szerelvényt megállítsuk.
Zwolennicy wojny chcą pokonać Rosję tak, jak próbowano to zrobić podczas I i II wojny światowej. Gotowi są nawet do starcia z całym Wschodem. W I wojnie światowej straciliśmy 2/3 naszego kraju.
Magyarok választási hadseregének egyetlen célja megőrizni a békét.
Podczas II wojny światowej gotowe do boju siły armii węgierskiej zostały zniszczone na obcej ziemi.
Mi vagyunk Európa legnagyobb békehadteste, mi vagyunk Európa legnagyobb békefenntartó ereje.
Nie pójdziemy na wojnę. Nie pójdziemy na wschód po raz trzeci. Nie pójdziemy już więcej na front rosyjski.
Jóisten mindannyiunk fölött, Magyarország mindenek előtt, hajrá Magyarország, hajrá magyarok!
Byliśmy tam już wcześniej i nie mamy po co tam być. Polska. W naszej ostatniej wycieczce po globie widzieliśmy ekumeniczne nabożeństwo z okazji Międzynarodowego Dnia przeciw homofobii, bifobii i transfobii. Okazuje się, że to nie jedyna taka inicjatywa w Polsce. Stowarzyszenie Tęczowi Społecznicy z Łodzi w swoim hotelu interwencyjnym zorganizowało 18 maja podobne ekumeniczne nabożeństwo.
I czy pragniesz z pomocą Ducha Bożego żyć w miłości, świętości i świętować życie?
Zostało ono odprawione przez luterańskiego pastora pana Marka Uglorza oraz samego prezesa tęczowych społeczników pana Mariusza Ławnika.
Dziękujemy Boże, który jesteś źródłem miłości, wolności i życia w obfitości, za Twoją ojcowską rękę i matczyną opiekę wobec tych, którzy stają się ofiarami nienawistnej mowy, społecznego wykluczenia i ostracyzmu.
Mężczyzna ubrany w albę stał przy stole przypominającym ołtarz, unosząc do góry ręce w geście kapłańskiej modlitwy. Udzielił także komunii, tu oczywiście należy postawić znak zapytania, pastorowi Uglorzowi oraz obmył nogi katolickiemu, tu także zasadny wydaje się znak zapytania księdzu Rafałowi Figlowi. Sam ksiądz Figiel z kolei odprawił dzień później w tym samym hotelu interwencyjnym mszę.
Ogłoszenia duszpasterskie wygłosił w niej ubrany w sutannę prezes tęczowych społeczników, który na Facebooku napisał: Ja posługiwałem śpiewem oraz czytaniem tekstów liturgicznych. Dawno temu odszedłem z kościoła rzymskokatolickiego. Są pewne kwestie, które są nie moje. Niemniej Rafał, to o księdzu, sprawił, że było bardzo przyjaźnie, niczego nie ujmując z istoty i treści tego wydarzenia. Ponownie Polska. Przed ciemnym ludem pan Rafał Bujnowski i jego dzieło zatytułowane Kałuża Oskara. Pan Rafał, niewątpliwie wysokiej rangi artysta, skoro patronat honorowy nad dziełem objął sam prezydent Warszawy, pan Rafał Trzaskowski. Zaprojektował pomnik poświęcony neurotykom. Ma on postać wgłębienia w ziemi, które gromadzi wodę. Gdy spadnie deszcz, w tym miejscu tworzy się kałuża. W jednej z recenzji dzieła czytamy: kałuża jest płytka, 3 centymetry, a jednak okazuje się na tyle głęboka, że kiedy naprawdę dobrze się wpatrzeć, da się w niej dojrzeć metaforę polskiej transformacji. I jeszcze raz Polska.
Dzień dobry, Mateusz Sulwiński. Zapraszam Państwa na rozmowę dnia. Witam się z Państwem po raz pierwszy, ale nie ostatni. Będę miał przyjemność poprowadzić dla Państwa serię rozmów o mojej społeczności, czyli o osobach LGBT+.
Grupa Stonewall, organizacja ruchu LGBTQ i wszystkich innych literek, otrzymała własny program na antenie TVP3 Poznań. W ramach współpracy działacz LGBTQ i wszystkich innych literek pan Mateusz Sulwiński będzie prowadził program Rozmowy Dnia poświęcony społeczności LGBTQ i wszystkich innych literek. Gościem pierwszego odcinka wyemitowanego 29 maja był drag queen przedstawiający się jako Twoja Stara. Grupa Stonewall zapowiada: to będzie odtrutka na lata dezinformacji prowadzonej przez telewizję publiczną, kontrolowaną przez poprzedni rząd. Gdyby ktoś nam o tym powiedział rok temu, nie uwierzylibyśmy.
Ja myślę, że wielkie brawa i gratulacje za to, że będziesz tutaj witał się z widzami i widzkami rozmów dnia. Ja myślę, że to jest jakaś taka pewnie sytuacja bardzo ciekawa, że wreszcie zadamawiamy się w telewizji, której naprawdę, w telewizji publicznej, której nie było nas od dawna.
W ramach naszej cotygodniowej wycieczki po globie na dzisiaj przygotowaliśmy tyle. Teraz przejdziemy do ostatniej sprawki, czyli prawdopodobnego zakazu mszy świętej tradycyjnej przez Watykan. Za chwilę pojawi się miniatura do tej następnej sprawki, natomiast tych z Was, którzy chcą nam pomóc, bardzo proszę o danie łapki w górę również pod tym filmem, który właśnie kończycie oglądać, oraz o napisanie komentarza. Najlepiej ponad pięciowyrazowego. To bardzo pomaga w rozmowach z panem algorytmem. Zapraszam do ostatniej sprawki.